Prawo do mówienia to siła wspierania. buycoffee.to/bosakracja.
Były prezydent Bronisław Komorowski i byli, dobry wieczór, dzień dobry, i byli premierzy Leszek Miller, Waldemar Pawlak. Dzień dobry panowie, bardzo dziękuję, że są państwo z nami, tym bardziej, że długi weekend w samym środku, piękna pogoda, kusi, by wyjechać, ale jednak wydarzenia międzynarodowe kuszą również, by je skomentować. I tak, za nami spotkanie na szczycie Trump-Putin. Oficjalnie nie dowiedzieliśmy się w zasadzie niczego, bo ta konferencja po tym spotkaniu nie przyniosła wielu konkretów. Nieoficjalnie New York Times i Financial Times w tym samym duchu. Dowiadujemy się, że prezydent Stanów Zjednoczonych stwierdził podczas rozmowy z europejskimi już przywódcami po spotkaniu z Władimirem Putinem, że można szybko osiągnąć pokój, jeśli Ukraina wycofa się z reszty obwodu donieckiego. W zamian Putin miał zaoferować rozejm, a Trump nie wykluczył gwarancji bezpieczeństwa z udziałem żołnierzy amerykańskich. No i teraz pytanie, czy na Kremlu strzelają korki, czy jak Zełenski w poniedziałek pojawi się w Waszyngtonie, to zostanie mu przedstawiona ta oferta i mają przyjąć, panie prezydencie?
No na pewno, przynajmniej tak dla mnie jest jasne, że tutaj duży sukces odniósł Władimir Putin. No bo jeszcze 10 dni temu prezydent Stanów Zjednoczonych straszył wprowadzeniem nowych sankcji przeciwko Rosji. Dzisiaj mówi, sankcji nie będzie. No może zastanowimy się za parę tygodni, ale nie będzie, teraz nie będzie. No więc on tu już odniósł poważny sukces. Jakby chyba kończąc taki okres w wypowiedziach prezydenta Trumpa, gdzie on trochę starał się pokazywać taką większą sympatię do Ukrainy, a mniejszą sympatię do Putina. To wszystko według mnie wróciło do normy. Źródło, tak powiem, sympatia jest do Putina, a Ukraina jest, tak powiem, to charakterystyczne. Trump powiedział, musi zaakceptować warunki porozumienia rosyjsko-ukraińskiego. Musi. To znaczy, nawet już nie ma mowy, nie było mowy o pokoju, tylko musi warunki porozumienia. To bardzo wygląda źle, obym się mylił, ale według mnie celem numer jeden dla prezydenta Trumpa jest odbudowanie jak najlepszych relacji z Rosją, powrót do handlu, do zdjęcia sankcji jak najszybciej i uzyskania partnera politycznego w postaci Putina do rozwiązywania problemów na Bliskim Wschodzie, w kwestiach Chin i tak dalej, i tak dalej. Dla nas to jest bardzo niepokojący kierunek polityki amerykańskiej, bo dla nas niepodległa Ukraina jest warunkiem naszego bezpieczeństwa. Proszę zwrócić uwagę również na jeden fakt, że nikt nie przypomina Jakie warunki stawia Rosja putinowska Ukrainie? To nie jest tylko Donbas. To jest także i na przykład perspektywa zmiany rządu, przeprowadzenie wyborów. Według mnie Rosja ani się na jotę nie wycofała z dążenia do pełnego uzależnienia Ukrainy od siebie.
Panie premierze, premier Miller, to sukces Putina? Wyłącznie?
<clears throat> No, ewidentny sukces do tych czynników, o których mówił przed chwilą pan prezydent Komorowski. Ja bym dodał jeszcze jeden, mianowicie przez co najmniej 3 lata Zełenski i wszyscy przywódcy Zachodu powtarzali, że nie można negocjować z Putinem. Putin to zbrodniarz, ma krew na rękach i tak dalej, i tak dalej. Zełenski nawet wprowadził ten zakaz do konstytucji. No a dzisiaj wszyscy mówią, że bez Putina się tego nie rozwiąże i dobrze byłoby, gdyby jak najszybciej odbyło się spotkanie trójstronne: Ameryka, Rosja i Europa. Więc również i tutaj się wszystko zmienia i po prostu Putin z pewnego niebytu awansował do pierwszej klasy światowej polityki.
Czy ja mogę coś przypomnieć panu premierowi?
Panie prezydencie, za chwilkę, bo
Moment, tylko jeszcze tak niedawno, przecież nawet przy tym stole byliśmy przepytywani, kto bardziej nienawidzi Putina i kto uważa, że jest większym zbrodniarzem. Padały deklaracje, że nigdy nie poda się ręki, nigdy nie będą relacje nawiązane. Dzisiaj czerwony dywan na Alasce.
Wie pan, ja tylko dokończę jeszcze.
właśnie, panie...
Otóż do tego, co pani mówiła, do tych czynników trzeba dodać jeszcze jeden, mianowicie w tych rozmowach z przywódcami Zachodu Trump informował, że jest gotów do zapewnienia gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy pod warunkiem, że to nie będzie NATO. I to jest bardzo ciekawy problem, jak sobie Trump wyobraża stworzenie warunków bezpieczeństwa bez przyjęcia Ukrainy do NATO. Jak myślę, to się wszystko szybko rozstrzygnie, no bo w poniedziałek ma się odbyć wizyta i teraz wie pan, jest teraz ciekawa informacja.
Wizyta, tak, Wołodymyra Zełenskiego.
Teraz pan premier, bo nie
Już
Teraz pan premier, jedno
zdąży przed przerwą.
ciekawa informacja, że Zełenski tam nie będzie sam, tylko z liderami europejskimi.
zdanie jeszcze. Panie premierze, bo już teraz jedno zdanie rzeczywiście.
Nie powtarzając tych faktów, które widzieliśmy, myślę, że to jest bardzo trudna sytuacja dla polskiego prezydenta, pana Karola Nawrockiego, bo wygląda na to, że prezydent Trump dokonał takiego radykalnego zwrotu w stronę Rosji i to będzie sprawdzian, czy prezydent Nawrocki ma jakikolwiek wpływ na politykę prezydenta Trumpa i politykę amerykańską, żeby utrzymać jedność Zachodu i wsparcie Ukrainy.
W ostatnim przecinek, panie premierze, bo muszę pożegnać widzów Polsatu, ale jednocześnie zapraszam do Polsat News, tam dalszy ciąg dyskusji.
Słusznie, słusznie.
Bardzo proszę.
No i to może być właśnie bardzo trudny sprawdzian dla prezydenta Nawrockiego, bo sam zresztą się bardzo mocno zaangażował w to, żeby przejąć kontakty z prezydentem Trumpem w relacjach teraz związanych z tym procesem próby uzgodnienia pokoju na Ukrainie, bo trzeba zwrócić uwagę, nie ma zawieszenia broni, nie ma sankcji, a co ciekawe, to prezydent Trump cytuje premiera Orbana, a nie cytuje prezydenta Nawrockiego.
To chciałam jeszcze zapytać o właśnie ten czerwony dywan, te oklaski, to poklepywanie się po plecach, ten przejazd bestią, do której przecież nie zaprasza każdego przywódcę obcego państwa amerykański prezydent. Zdaje się, w ostatnich latach to było dwóch prezydentów, prezydent Meksyku i chyba Francji, którzy mieli tę możliwość, by przejechać się jeden z prezydentem Bidenem, drugi z prezydentem Trumpem. Putin właśnie na to czekał, żeby świat to zobaczył?
Wie pani co? Wie pani, mnie parę razy różni prezydenci, ale głównie ze wschodu, starali się wozić własną limuzyną w czasie wizyty oficjalnej. Nawet był taki jeden prezydent, który chciał wystąpić w roli szofera. On zresztą też i woził prezydenta Lecha Kaczyńskiego, zawiózł go na granicę wtedy.
Który to był?
No, Saakaszwili oczywiście. Więc to są dziwne takie obyczaje. Częściowo chyba strona amerykańska wie, że to są obyczaje rosyjskie, gdzieś tam jakieś z środkowej Azji i tak dalej, więc chyba Trump postanowił zrobić wrażenie na Putinie, zachowując się jak Putin. To dokładnie tak, więc to takie śmieszne trochę rzeczy, ale one też oczywiście tworzą jakiś klimat. Dla mnie ważniejsze jest to, że no jednak generalnie widać bardzo wyraźnie, że prezydentowi Trumpowi bardzo zależy na Putinie, a dużo mniej zależy na Ukrainie i Europie Wschodniej. A my jesteśmy Europą Wschodnią, pamiętajmy.
To nie wygląda to optymistycznie, to co pan prezydent mówi, panie premierze.
Ja myślę, że jeżeli już weźmiemy pod uwagę ten kontekst <laughs> tego samochodu i tak dalej, Trumpowi chodziło o coś innego. To był ten moment, w którym obaj przywódcy byli sami. A ponieważ Putin mówi po angielsku,
Tylko ta twarz zadowolonego Putina przez okno zostaje w pamięci, ten obrazek zostanie.
no oczywiście, a ponieważ Putin mówi po angielsku, choć niechętnie robi to publicznie, To jest pytanie, o czym panowie rozmawiali. I być może najważniejsza część tej wizyty miała miejsce w tym samochodzie.
To jakieś 10 minut mogło.
Dlatego, że bez nikogo można, nawet przez 3 minuty można wiele rzeczy powiedzieć, prawda? Więc nie wiemy, co tam zostało ustalone, natomiast myślę, że w miarę upływu czasu będziemy się dowiadywać, no bo jeżeli Zełenski w poniedziałek razem z jakimiś liderami, choć nie wiem jakimi, z Europy się tam pojawi, no to jest pytanie, co będzie chciał osiągnąć Trump, prawda? I jaki nacisk wywrze na Zełenskiego. No jeżeli Ukraina odrzuci to, co usłyszy od Trumpa, to prawdopodobnie straci amerykańską pomoc wojskową i finansową.
A jest wielce prawdopodobne, że odrzuci, bo przecież sam pan wspomniał, że w konstytucji mają, że nie można oddać ziemi.
No to proszę pani, to wtedy Trump powie, no to się bujajcie sami, prawda, beze mnie. I teraz co się dalej stanie? Wtedy Europa musi to wszystko przejąć. A wiadomo, że Europa temu nie podoła.
No ale
Tu to nie miałbym, myślę, że nie należy tak dezawuować Europy, bo i tak Europa daje najwięcej pomocy i przede wszystkim płaci za tą pomoc dla Ukrainy,
będzie płaciła za wszystko. I to za broń amerykańską będzie płaciła Europa.
więc na pewno mogą być różne scenariusze, ale warto podkreślić to, co panowie mówią, że w tej rozmowie i prezydent Trump, i prezydent Putin przerzucili odpowiedzialność na Ukrainę, na prezydenta Zełenskiego i na Europę.
Na Zełenskiego.
Bo to postawiono w takiej formie swego rodzaju ultimatum, że Ukraina nie powinna, mówiąc potocznym takim językiem, fikać już w tej chwili, czy domagać się sprawiedliwego pokoju, tylko ma przyjąć bez szemrania to, co zostało ustalone na Alasce. A europejscy przywódcy nie mają prawa za bardzo też wyrażać swojego zdania, bo to byłoby niekonstruktywne, czy to by mogło zdenerwować prezydenta Putina, więc to jest, myślę, że bardzo trudna sytuacja.
To teraz pytanie, czy Europa jest na tyle silna, żeby sprzeciwić się takiej wersji?
Wie pani, no, pamiętajmy o tym, że Europa uzyskała pewien sukces w postaci przekonania prezydenta Trumpa na różne sposoby, że jednak ma prawo do posiadania odrębnej opinii w tej kwestii i odrębnej koncepcji politycznej. Europa tak w zasadzie powiedziała Trumpowi, no niech pan prezydent spróbuje załatwić ten sprawiedliwy pokój. Zobaczymy, czy to się uda. My wątpimy, mamy swoją koncepcję, dali temu wyraz w oświadczeniu liderzy europejscy, no ale pochwalamy dążenie do pokoju. No więc zobaczymy. To Europa ma pieniądze i Trump uzyskał coś niebywałego. Mianowicie pewnie będzie potem z dumą mówił, że wspomagał Ukrainę w sposób istotny, a tymczasem to Europa ma kupować uzbrojenie amerykańskie dla Ukrainy.
No, za pieniądze europejskie. Więc to jest rzecz niebywała. Myślę, że on to przedstawi jako poważny sukces w polityce wewnętrznej amerykańskiej. Tym niemniej jako zjawisko w relacjach w ramach świata zachodniego powinno nas to niepokoić.
A nie powinno nas niepokoić to, jak często Donald Trump zmienia zdanie i zmienia podejście. Raz skłania się ku Zełenskiemu, drugi raz ku Putinowi.
Proszę pani, <clears throat> pani pozwoli, że ja nie podzielę optymizmu moich kolegów, jeśli chodzi o standing finansowy Unii Europejskiej, bo o Unii Europejskiej mówimy, a nie o całej Europie. <clears throat> Otóż dzieją się złe rzeczy w budżecie Unii Europejskiej. Kolejne programy, w tym również KPO, to jest przecież wspólny dług, który również dotyczy naszego kraju. I proszę pamiętać, że kraje Unii Europejskiej to są kraje demokratyczne, w których rządy wyłania się w procesie wyborów. Otóż jeżeli będą coraz większe problemy, a w Europie robi się gorąco z różnych powodów, ale także i z tych, no to będą się zmieniały rządy. I będą się zmieniały rządy pod hasłem dosyć wydatków nie wiadomo na co, prawda? No bo jak mamy płacić na Ukrainę, to wolimy zapłacić za edukację, albo za miejsca pracy, albo za coś innego.
Na obronność.
Więc to może mieć bardzo poważne problemy.
Może, a no właśnie, a dzisiaj Europa ma do rozwiązania problem ustosunkowania się do relacji amerykańsko-ukraińskich i amerykańsko-rosyjskich.
Nie dzisiaj, nie dzisiaj, nie dzisiaj, ale za jakiś czas, ale za jakiś czas.
Ale ja się zgadzam z tym, że to w dalszej perspektywie ten mechanizm zaistnieje i on będzie działał na pewno.
To te 5% PKB na obronność, o których mówi no teraz Karol Nawrocki, choć wiemy, że były prezydent Andrzej Duda też o tym mówił.
No wie pani, to jest śmieszne, wie pani, bo my wydajemy jako kraj bardzo dużo pieniędzy, wysoki procent PKB.
4,7%, tak.
I tutaj według mnie nastąpi, zamiast faktycznego współdziałania i podpierania polityki rządu w obszarze bezpieczeństwa i obrony, to pan prezydent wystąpił tego, który przelicytowuje. To znaczy, jak mamy 4, tam 75, mówi, nie, ma być 5. No to teraz to jakaś siła polityczna wystąpi, czemu nie 6?
Ale w przyszłym roku wydatki, tak mówi strona rządu, no właśnie, w przyszłym roku te wydatki i tak mają być większe.
A czemu nie 7, prawda?
Proszę zauważyć, że to w Europie idzie bardzo ciężko, to zbliżanie się do tej granicy 5%. Hiszpanie w ogóle odmówili, powiedzieli, że ich nie stać na coś takiego.
Nawet nie podwyższają do 2.
No właśnie, nawet do dwóch nie podwyższają, tak?
No.
Niemcy płacą 2%, ale to i tak jest więcej
Więc wiem,
Więc wie pani, ja
nominalnie niż wy płacicie.
okaże się, że to nie jest do zrealizowania po prostu.
bym oczekiwał od pana prezydenta Nawrockiego, że zamiast licytować się z rządem, Powinien wziąć cząstkę odpowiedzialności za skutki wydawania tak ogromnych pieniędzy przez państwo polskie na obronność.
No.
Co to znaczy wziąć odpowiedzialność? To między innymi pilnować, aby te wydatki były racjonalne. To oznaczać powinno weryfikację tych wszystkich planów zakupów w Stanach Zjednoczonych ogromnej ilości uzbrojenia, które przyjdzie za 15 lat nawet do Polski dopiero.
Może być już niepotrzebne.
Co? No będzie niepotrzebne. Więc pan prezydent powinien, powiedziałbym, nie licytować się z rządem, bo świeżo wygrał wybory, tylko powinien współdziałać w trudnych sprawach.
Proszę pani, reasumując, nie ma idealnego rozwiązania, które zakończyłoby tą wojnę. Są gorsze, lepsze, poza tym czynnik czasu. My dzisiaj wiemy, z jakimi postulatami czy żądaniami występuje Rosja. Ale za 5 lat, z jakimi oni wystąpią, zwłaszcza gdyby odnosili sukcesy militarne, na razie odnoszą. To nie wojska ukraińskie wygrywają, tylko Rosjanie idą do przodu, wprawdzie powoli, ale idą. Więc też trzeba pamiętać o tym czasie i no najważniejsze, że zaczęto wreszcie mówić o pokoju. I to nie jest tak, wie pani, to nie jest tylko tak, że giną Rosjanie, bo ja słyszę z ust chyba Rabiego niedawno, zginęło w ciągu miesiąca 60 tysięcy Rosjan.
Tylko jakim kosztem?
A ilu zginęło Ukraińców? No to już nie wiemy. Ale co najmniej tyle samo, prawda? Więc za chwilę się okaże, że nie ma kto walczyć. Znaczy nie w Rosji, bo Rosja jest zbyt duża, żeby to zjawisko występowało, ale przecież jak pani wie, na Ukrainie odbywają się normalne łapanki, gdzie się zabiera ludzi z ulicy, żeby ich wciela się do wojska, bo nie ma kto walczyć.
Bo już nie ma kto walczyć.
No.
Trzeba też pamiętać o tym, że jeżeli mówimy o obecnych wydatkach na zbrojenia, to te 4,7% PKB to oznacza, że to jest 20% wydatków budżetowych, czyli co piąta złotówka idzie na cele obronne. Więc ten wysiłek musi być bardzo dobrze wykorzystany. Były postulaty, żeby co najmniej połowa z tych wydatków była przeznaczona na zakupy w polskim przemyśle. To jest osiągalne, ale Ministerstwo Obrony i Wojsko Polskie też musi bardzo mocno w tym kierunku działać, bo wtedy nie będą to wydatki takie bardzo pasywne, tylko one też będą budowały miejsca pracy i budowały rozwój gospodarczy i także bazę podatkową.
I czy zapewniały nam bezpieczeństwo, bo to są jednak takie wydatki, które zostaną sfinalizowane gdzieś dopiero za kilka lat.
Bez tego
Te sprzęty dostaniemy za kilka lat.
nie. Ja pamiętam nasze wspólne doświadczenia, tutaj pan premier Miller potwierdzi, w przypadku zakupów F-16 był duży program offsetowy i wiele polskich firm się rozwinęło właśnie dzięki temu, że były wydatki powiązane z rozwojem, z transferem technologii i dzisiaj za mało takich właśnie rozwiązań jest stosowanych, żeby
To te kontrakty amerykańskie za kilka lat.
Panie premierze, w ogóle nie ma programów offsetowych.
te wydatki obronne nie były... No nie ma programów offsetowych, bo poprzedni rząd to skasował, a obecny też nie wraca do tych dobrych tradycji, a to jest na pewno bardzo ważne, bo nawet teraz dyskusja o czołgach.
Kupuje się w ciemno.
No te czołgi mogą być w dużej mierze spolonizowane, na przykład koreańskie, bo amerykańskich pewnie się nie da tutaj przenieść technologii, ale w przypadku koreańskich, z tego co słyszałem, jest możliwość transferu technologii i produkcji. To nie jest takie znowu skomplikowane bardzo, żeby polski przemysł nie dał rady sobie z tym poradzić.
Jak kupimy 1000 czołgów koreańskich, to już nie będzie żadnej potrzeby budowania czołgu zmodernizowanego na modłę polską, bo
Wróćmy jeszcze.
No tak, ale...
Przyznasz, że zamiast 1000 czołgów lepiej kupić 100 tysięcy dronów, prawda?
no, prawdopodobnie tak.
No tak. Więc to jest też dobry przykład, że dzisiejsze zbrojenia muszą uwzględniać doświadczenia ukraińskie, że
Nie.
Potrzebna jest weryfikacja
nie ciężki sprzęt, tylko
A tam rzeczywiście drony się
tych.
Łatwo się wydaje, wie pani,
sprawdziły.
skuteczny sprzęt.
łatwo się wydaje pieniądze na rzeczy, które ładnie wyglądają na defiladzie.
No tak poprzedni rząd tak.
No trzeba przyznać, że wyglądała imponująco.
Ale to, co wygląda ładnie na defiladzie, niekoniecznie będzie wyglądać ładnie na polu walki.
No to pana ministra Błaszczaka nikt nie przelicytuje. Specjalnie zamówienie chyba na te Abramsy 4 było tak zbudowane, żeby zdążyły przyjść na defiladę w Warszawie.
Defiladę.